No to halo, halo, witamy bardzo serdecznie, bardzo słuchajcie, na kolejnym live'iku z C S G O. Słuchajcie, dzisiaj sobie troszeczkę pogramy również z widzami, czyli pięć na pięć. Ja w tym momencie dołączam na Discorda, e, więc póki co, jeżeli chcecie również zagrać, pamiętajcie, aby dołączyć, ok. Halo, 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 halo.
Wołać. Mimo wszystko. Siema.
Dzień dobry.
Jestem tu nowy.
Ja się mimo wszystko. Ja się mimo wszystko.
E, no to chwila, nauczymy się grać Pexu.
E, e, cześć Daria, jak się,
Siema nowy. <laughs>
Siema nowy.
e, jak się strzela w tego Counter Strike'a?
Nie wiem, jakieś głowy się strzela, nie.
E, nie wiem.
A...
Mi się zmieniły ustawienia, kurwa.
Ruszasz myszką, W A S D chodzisz, skaczesz
Szybko.
Y,
Odpalam wallhacka i pierdalasz.
spacją. Tyle.
czekajcie, odpalę sobie tylko C S A. E, a więc będziemy mogli, słuchajcie, już jechać. E, siema Martin, siema Wrzodzik, siema Iza, Wilku.
Na pewno Dersal będzie chciał dołączyć.
Tak, Dersala gdzieś tu miałem. Dersal.
No już zaprosiłem trzy osoby do poczekalni.
Okej, dobra, dobra. Jak coś, siema Marcin również. Ja,
A w sumie po co ja zapraszam? Ty będziesz Pexu tworzyć w sumie.
e, ja będę, no, no, no.
No bo sobie nie będzie było.
E, dlatego jakby coś to... O, dobra, już jest. Już mamy naszego zajebistego Cysy. Okej.
Każdy, każdy musi wbić na Discorda. Najlepiej.
Tak, tak.
No i musi ustawić sobie prefiks.
W ogóle jestem ciekawy, czy... Aha. E, fajnie by było.
Nie dołączę, bo dołączyć potem do Pexa. Jak dołączyć do Pexa, to dołącz...
Ojej.
O, ja dołączam do...
Tak, dołączajcie do mnie.
Ale wolę być samą przedstawić to.
Dobra, Dersal jest? Dersal, Nega, nie wiem w ogóle, czekajcie, zobaczę. Kebab, jaki ty masz nick na, jaki ty masz nick na Steam?
Ja jestem. Tylko muszę odpalić.
Zaproś mnie.
Jestem już Sugar Pepe.
Aha, okej, dobra.
Sugar.
E, czekaj, jak coś w wariancie. Ja mam tutaj Steama odpalonego.
Ja sobie nick zmienię oczywiście.
E, wejdę sobie, wejdę sobie, wejdę sobie w znajomi.
Już sobie ustawiłem prefiks tej.
E, a, czekaj. E,
Ja prefiksu nie ustawiam.
Właśnie.
Ała, kurwa, ała! A!
Sorry Lemon, ja jestem, mam swój prefiks osobisty.
Ja pierdolę. Ała. Kurde, zapomniałem mikrofonu włączyć.
Daria w sumie go też może mieć.
Ale o co chodzi?
Wiesz, jaki prefiks możesz sobie ustawić, bo na pewno tam jesteś.
Na...
Ale, ale tak, na co?
Nie, na tym koncie nie.
O, o co chodzi?
No, prefiks drużyny możesz sobie ustawić i jestem pewny, że masz ten prefiks, co ja mam.
no.
Ała.
Aha, o to wam chodzi, dobra.
Na pewno
To trzeba muszę znaleźć grupę, ale nie
Kurcz w nodze.
Tego
Ała.
wiem, czy będę mógł dołączyć.
serowo.
Ja nie rozumiem, o co chodzi w ogóle.
Daria to...
Daria, jesteś na
Daria,
Kurwa,
grupie.
Daria, obczaj sobie, obczaj sobie tego live'a, to ci pokażę.
Tak drużyny. Tak, tak drużyny.
Słuchaj, bo jest, taki, jest takie coś jak tag grupy.
Dobra.
Musisz najpierw dołączyć do grupy i później w C S ie sobie ustawiasz tag grupy, jaki jest.
Jak coś, to zaraz ten, zaraz, niech tylko wariatka zobaczy, obczaj live'a, to jej pokażę.
Patrzę, patrzę, no.
Dobra, teraz tak, masz coś takiego, jak sobie wejdziesz tutaj w ustawienia.
Teraz.
Ustawienia, dajesz gra, drużyna i u, tak klanu grupy Steam. I to jest moja grupa Steam.
A, no to już mam, dobra, czekaj. I to już? Dobra, chyba tak.
I wtedy będziesz miała prefiks ustawiony.
Dobra, chyba już.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć osób, mam jeszcze cztery.
Ja będę mieć jako jedyny inny prefiks.
A Dersal będzie grał, czy nie?
Będzie men.
Lisek, trusek.
<laughs> Właśnie widziałem.
No, to jest moje, to jest mój nick z...
To czekajcie, to ja za ten czas, to ja za ten czas sobie otworzę stronę do losowania.
Spoko, to już be... Ale już i tak jeszcze nie mamy wszystkich osób, to...
Ja coś sądzę, dzisiaj będzie mi szło, kurwa, dwie godziny na aimie spędzić, to jest
Ja jeszcze mogę zgrać, to dawaj na dolek. Siema Franki. Okej, uczestników dopiszę potem. Teraz wybieramy, wybieramy T T i C T. Tutaj będzie T T, C T i mapy.
Tak. I mapę. Ma losowanie mapy jest najlepsze.
To damy tak, Mirka,
Nuke, y, Dust, Cash, Train.
e, Dust dwa.
Ale że train?
Piotr? Piotr, i taka mała prośba też od razu, że jak będzie już ta mapa wylosowana, że na przykład nuke nam wyskoczy, to w następnym, jak ci wyskoczy nuke, to
No. Dobra.
To usuwaj Nuke'a.
dalej, dalej usu-, usuwaj.
Tak, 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 tak. Okej, to mam tak, Mirka, Dusta, Nuk, yy, co jeszcze chcecie?
Inferno możesz dać.
Dobra, Inferno,
Traina daj.
Overpassa, Overpassa, Traina.
Train, Over, Pass, dobra.
E, co jeszcze byś mógł tu dodać?
Ej, Lemonek!
Yy,
Mogę cię prosić o to, żebyś Kacperka tutaj przerzucił? Dzięki.
dobra, tu mamy Dust, Nuke, Inferno, Train, Over, no.
Powiem Piotr, Piotr. I tak dla beki, dla śmiechu dodaj
Halo?
Siema.
Office'a.
Dobra.
No nie!
Opisa?
Ale tak dla beki.
Jesteście tego pewni?
Ty jesteś mądry, czy jednak nie?
Tak, dla beki. Daria, to jest prosta mapa. To jest bardzo prosta mapa.
No ja wiem, ale taka...
Dobra, siema Krystalku, witam cię, Waredziku.
Daria, ja też na niej nie umiem specjalnie jakoś strzelać, ale kurwa możemy sobie pośmiać się na niej.
Janek zagram, dobra. Słuchajcie, ee... miejsce jest, jest Krystal. Słuchajcie, jak coś, to serdecznie zapraszam wszystkie osoby na naszą grupę Steamową, Variat, Viva la Variatos. Informacje możecie wyszukać sobie, albo ja was mogę zaprosić.
Ja dołączyłem.
Okej, dobra. E, mamy raz, dwa. E, Kacper, kto to jest Kacper?
To ja.
Osiem osób.
E, osiem, a Kacper.
A,
Siema Lisu.
Kto to jest Kacper?
okej, dobra.
To ja.
To tu Kacper. To ja.
<laughs> Ty, słuchaj, nawet nie popatrzyłem na, na głosówkę.
Krótko.
Ej.
Już wbijam, lemon, spoko, luz.
Dobra, chwila. E, już będzie dziewięć osób. I jeszcze...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
No
Gdyby był Stachu.
sześć, siedem, osiem.
Lemon, Lemon Stachu.
Szukajcie tu.
Dobra, mogę ci wysłać Peksie.
Do Stachu wraca.
Możesz wysłać Rewesik, możesz, możesz. Siema Rewesik, witam cię Wereciku.
Dwa, trzy.
Dobra, przywitałam się, lecę po... E, siema Iza, wariaty, uważaj tam na siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem mamy w ogóle na tym.
nie, dziewięć. Yy, osiem jest a Alice do, a Krystal dołącza.
Dziewięć już potem. No to przecież są dwa licy tu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
I forget.
Kogo nie ma w ogóle?
Nie wiem. W ogóle.
No, Krystala.
Aha.
Krystal wbija właśnie.
Aha, okej, okej. To jedna osoba w ogóle.
Nie, Dersal. Dlaczego Dersal ham nie wbija?
On mówił, że zagra na kolejnym.
Nie chcę.
E, Dersal mówił, że zagra...
W ogóle Piotr,
No.
jak ja ci mówiłem wtedy o tych młodzikach, o tych, o tej Fifie, co gadaliśmy, to mój jeden młodzik już się rozwinął do osiemdziesiąt sześć overalla z Brazylii.
No. Mhm. O, aż tak?
Wow. Wow.
No. Ma a
No widzę.
Dzień dobry.
krótkich, krótkich podań.
Halo? Witka
Tam
Dobra, jeszcze jedna osoba.
zaprosiłem. Witka zaprosiłem.
Wiesz, wiesz co jest
Jak coś.
To niech Witek wbija.
najlepsze?
Janek zagram, dobra. E, a kiedy byś zagrał wieczór? Nie, Rewesik, słuchaj, w, ten, w tym tygodniu odpada, bo ja wieczorami mi nie ma. Dlatego tak C S a tylko gram do godzin wieczorowych.
Ja i tak zagram z dwa, trzy mecze, bo znowu ryś. Znowu jakąś rysię zagadkę mi na Minecrafcie zrobiła.
E,
Co?
Wiesz co najlepsze, Piłkarzu?
Lemon, wiesz co jest najlepsze? Najpierw mi, y, teraz mi zrobiła zagadkę, jeśli chodzi o te, o moje itemy, bo zginąłem.
A nie.
e, spoko, Dersal.
Piotr ma, ten, pił-, ten piłkarz ma sto podań.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Na sto ma wszystko rozwinięte, prawie że.
Okej, dobra. Teraz musimy jeszcze jakąś jedną osobę.
To dodaj już osoby, jakie są w poczekalni do tej listy.
Yy, Okej. Dersal tu na razie odpada. Ten odpada.
W ogóle widzieliście wczorajszy meczyk, jak, e, Hiszpania rozwaliła Niemców sześć zero.
I pierdzielisz.
sześć zero Niemcy dostali w pierdol.
O ja.
Nie wiem, co to już nie to samo, co kiedyś, nie?
Ale Hiszpania to też gówno jest, a że takich rozjebali.
No tak.
Ale w ogóle masakra.
Boże.
Dzisiaj kolejny wpierdol Polski będzie na pewno. Z Holandią.
No, tak.
Przyzwyczaiłeś się, kurwa, ile ty masz lat już?
Co?
Nie przyzwyczaiłeś się przez tyle lat?
E, Kacper, ja od zawsze twierdzę, że Polska to są ciecie malinowe. Od zawsze twierdzę.
Tak.
No pewnie, że tak.
No bo są.
Jak oni, kurwa, potrafili przegrać z jakimś San Marino, gdzie tam chłop, kurwa, robi ogórki i gra na bramce, no to weź przestań.
Nie, nie, z nimi nie przegrali, ale stracili bramkę. Pamiętam, kurwa, z rzutu wolnego Borus przepuścił bramkę, kurwa.
No, pamiętam, no.
Pamiętam.
Pozdan!
Dobra, zaprosiłem Białasa, on teraz do nas dołączy.
Jedynie co Pol- mieli swój przebłysk Polaki, kurwa, to mieli na Euro.
Bo są.
Jedynie to.
Ja raz obejrzałam jakiś mecz, jakikolwiek mecz.
Daj dwie osoby do listy.
Zobaczyłam, jak grają i stwierdziłam, nie no kurwa, spierdalam stąd, wyłączyłam i już od tamtej pory
Tak.
Możesz Piotr...
nigdy nic nie obejrzałam. Nigdy nic, naprawdę.
Ja tym razem chcę być z Lemonem. Ja chcę z nim jeden mecz zagrać.
Piotr, możesz, możesz odpalić, ale mnie może wywalić.
Dobra, słuchajcie, dodaję osoby teraz, dodaję teraz osoby.
Powiem tyle, odkąd ja oglądałem ostatni mecz jakiś, nie pamiętam kiedy to był polski, to już stwierdziłem, nie, ja już tego gówna nie oglądam.
Ale ja wam powiem jedno.
To.
Dalej mnie śmieszy jedna rzecz, że ostatnio powiedział Wrzodzik, że Polacy wygrają trzy jeden z Włochami.
Mm.
To mnie śmieszy dalej.
Dobra, słuchajcie, e, tworzę teraz osoby. Teraz tak, PeQs, Lemon, Daria, Lisu, Krystal. E, dalej kto jest?
Tak.
E, ktoś jest?
Kebab.
Kebab, dobra, kolejna osoba.
Czekaj, otworzę sobie listę, bo tak to nie
To
Po, po lewej stronie.
widzę.
niech Białas na tego, na, na Discorda.
Na Discordzie. E, tylko że ja nie będę przełączał scen. Kto jest?
Jak ja bym, jak ja bym miał kasę,
Drake, Meg Negan, Drake.
Dobra, e, Negan.
No. Nodolek.
Nodolek.
Kacper masz zapisanego?
Kacper, już mam. Ktoś... I Białas.
I powinno być dziewięć osób.
I Białas chyba jeszcze, tak?
No, biała.
No i chwilę, jeszcze Białas, tylko niech Białas wbije na Discorda.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, dychę mamy, okej. Dobra. Eee, Białas, gdzie on jest? Białas, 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 Białas. Eee, Białas, jakbyś mógł dołączyć na Disa, byłoby okej.
Nadisa.
<laughs> Na Disa. <laughs> Dobra, słuchajcie. Eee, czekaj, coś pisze do mnie.
No i znowu lekcja.
Eee, prze A, przeniesiesz? Jest gdzieś na Disie. Gdzieś na Disie. Jest w poczekalni.
to napisane to jest to prawda.
Lemon, wiesz co jest najlepsze?
No halo, halo.
Siemka, Karodzik.
Lekcję mam teraz.
Halo, halo.
Co się dzieje?
<laughs> Siema, Białas.
Czekaj.
A no to losowanie daj.
Dobra, teraz udostępniam wam ekran, robimy losowanie. <laughs> Poczekajcie chwilę.
Losowe drużyny?
Ale czego losować?
Ja się
Bo, bo właśnie te osoby, które weszły nowe, nie wiedzą dokładnie, robimy taką sytuację, że gramy pięć na pięć z widzami i teraz y, nie wybieramy drużyn, kto chce z kim grać, tylko robimy to poprzez losowanie. Najpierw losujemy osoby, gdzie będą grać, potem losujemy mapę i, i, i potem gramy.
A na koniec ma mapę, no.
Ok, to ja wam udostępniam teraz ekran.
A co to wygrywa?
Y, czekajcie, to jest ten ekran. To nie ten ekran, ten. Dobra, ten. E, Ok, więc teraz tak, widzicie losowanko, więc dodaj uczestników. I uwaga, robimy wielkie losowanie. Uwaga.
Uwaga. Przerzucać.
Pierwsza osoba, która będzie losowana, to jest Nodolek. Nodolek dołącza do drużyny e, anty, antyterrorystów. C T. Kolejna, kolejna osoba jest to PeQs.
Pozostali tutaj.
PeQs dołącza do drużyny terroryści.
Mamy.
Pex do terrorystów.
Zaraz przechodzimy na piątkę.
Dobra. Kolejna osoba jest to Białas. Białas dołącza do drużyny C T. Anty. Kolejna osoba jest to Lemon.
No, no dolek jest chwila, poczekaj, poczekaj, no dolka przerzucę już na piątkę jedną i kto tam drugi?
No. I, i teraz idzie Białas.
No ja na C T.
Białas do Anty idzie. Okej, dobra. To teraz idziemy dalej. Teraz jest Lemon. Lemon dołącza do drużyny. A e, terroryści.
Zobacz co.
E, kolejna osoba jest to Peksu to nie. Krystal. Krystal dołącza do drużyny C T.
<laughs> Ze mną nie zagra.
<laughs> Kolejna osoba jest to Daria. Daria dołącza do drużyny e, terroryści.
No to Daria do nich idziesz.
Kolejna osoba jest to Kebab. Kebab dołącza do drużyny C, e, C T.
Da, Daria przerzućcie, bo ona w T T jest.
No, ale te, te zaraz będzie przy...
Jest tutaj przecież, czy nie wiem gdzie.
Tak, tak, tak. E, teraz w ogóle e,
Nie wiem, dobra.
Robić.
Kebab, kebab był do Anty, nie?
Mhm.
Dobra, kolejna osoba Peksu to nie. Nodolek już był. Nodolek już był. Peksu. Kacper. Kacper dołącza do drużyny C T.
To jest teraz pytanie.
To <laughs> będziesz bita.
Nie!
Daria...
Ale mamy team.
Nie!
No to ja już wiem, to ja już jestem, ja już jestem w T T.
Lisu. Lisu dołącza do drużyny C T.
No jestem, jestem w T T.
Mamy piątkę.
No.
Ale już jest piątka, więc przechodzimy na piątkę.
A to już, już u nas musi zostać.
Czyli, ty, kto, czyli chyba piątka już jest w, te, w Anty, nie?
Tak.
Tak, tak, to Lisu.
To Lisu dołącza do was, do mnie dołącza tylko jeszcze Negan. Negan, czyli tak, Peksu, Lemon, Daria, Negan
Czemu mnie przenieśliście na piątkę tam?
Nie, bo chciałem cię przenieść, ale nie zauważyłem, że przeszedłeś już.
i Ke... E.
Jezus, kurczę, dostaję, a tam wszyscy wyjebane. Co się dzieje?
Dobra, czyli... Czyli teraz byliby wszyscy, tak?
I teraz mapa, teraz mapa, teraz mapa.
Aha, czyli jesteśmy, czyli jest Daria, Negan, Lisu.
Dobra, ja patrzę mapę.
Okej, dobra.
Ja patrzę mapę, jaką wylasuję.
Dobra. A, teraz mapa.
Miraż, please, Miraż.
Yy, Okej, czekajcie, sprawdzę, czy to działa.
Ej, a dodałeś tu te trainy, niuki, inferny?
Dobra. Yy, tak, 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 tak. Okej, teraz tak, jeżeli chodzi o, o mapę. Mapę, którą mamy, to mamy Mirage, Dust, Nuke, Inferno, Train, Over i Office. I uwaga, robimy losowanie.
Dobra.
E,
Daria!
No.
uwaga, mapa, która to będzie, jest to Inferno.
Kacpra, rozjebiemy Kacpra. Spokojnie.
Ta, ta, no.
Inferno.
Ojeju.
Inferno?
Mhm.
Może być, mi to pasuje.
No to weź się gra z botami, bez botów i lecimy.
Wiem.
I pisz te komendy, co ci wczoraj wysyłałem
E, nie, jesteś, nie
Wiem.
na tym.
jesteśmy C T, tak?
My jesteśmy T T.
Jesteśmy Terro.
Meterro.
Zero. No to powiem wam na dobry początek, e, poradziłbym rasz, ba, bananem raszować. Ja już zaznaczyłem.
Lisus, dlaczego cię wywaliło?
Mówiłem, że mnie może wywalić, więc nie
Czekajcie, już go
Nie bój się.
zaproście.
zapraszam.
<clears throat>
Czemu cię nie widzę w C S-ie? Bym wtedy miała prościej cię zaprosić.
Właśnie też go nie mam w C S-ie, że gra.
No i muszę na dół lecieć i go szukać, nie?
Ja nie wiem, nie rozumiem tego. Ja nie rozumiem tego, czemu to tak wywala.
Peks wychodzi, co się stało?
Nie, nie, nie. Yy, kontynuuj, robię bez tego. Już włączam. A, was nie ma żyć.
Wywaliło cię. Pisałeś, usta-, ustawiłeś bez bot.
Dobra.
A, zaufanie.
Tak, tylko że mi się... Zaufanie mi weszło, tak.
Dobra. Przechodzimy jeszcze raz do Pexa.
To czekajcie. Poproszę.
Aby ktoś się nie pomylił, jak wbije
Czekaj, czekaj.
Ja, ja następnym razem po prostu odświeżę C S a całkowicie, żeby to już nie wyskakiwało mi, bo mnie to wkurwia.
do drużyny.
Yy, dobra, teraz tak, tak wyczekujemy.
Ja cię świat.
Czekajcie, nie mogę dołączyć! Już wbijam, spokojnie.
Dobra, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Dobra, dobra, ja Kacpra zapraszam.
I to tylko Kacpra brakuje.
Tak, Krystala nie ma jeszcze.
Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
A,
Wszyscy są.
I w ogóle Piotr coś zaraz podeślę na P W.
weź ustaw bez botów Pexu.
Co jeszcze raz?
Weź bez bot.
Tak, tak. Bez botów na Inferno.
Tak. I weź wpisz te komendy, co ci wczoraj wysyłałem. Tak samo.
Wiem, wiem. Wiem, wiem, dobra. Właśnie.
Choć nie, w sumie bez nazw, ale te same te, te, te logo. Te logo możesz dać same.
Bez logo?
Albo chwila, dobra, mam pomysł.
Dobra. Dobra.
Napi-, napiszę ci na tym, na mesie.
Dobra, dobra. Bo jak coś, to wiesz, yy, albo na disie mi napisz, bo ja będę z disa kopiował.
A dobra, no to ci napiszę na disie jedną komendę, którą robisz inaczej tylko.
Okej, start. Siema Patryczku, wariaciku, witam ciebie. A ty w ogóle Patryk, jak ty masz Patryk nick w ogóle? Bo mi się wszyscy już mielicie, tyle was jest. Wrzuć mnie na chwilę do was. Yy, Lemon, wrzucisz jak coś kebaba na chwilę do nas?
Pex wyszedł w ogóle.
Znowu?
No.
No bez kitu.
Ty, ale akcja, mi się wczy...
Może pójść normalnie z botami i będzie git.
A wziąłeś, zaznaczyłeś bez botów czy z botami?
Tak, tak, bez botów, bez botów. Kurwa. A, Białas, a, okej, dobra. Sorry Patryk, ale mi się mylą. My wszyscy tyle tylko osób, że... To czekajcie, wyłączę sobie tego.
Na chwilę przerzucić, tak?
E, kebaba na chwilę do nas, bo coś chciał od nas.
Chyba.
O, y, panie Pex, słuchaj.
No.
Nie dawaj kontynuuj, bo potężny antycheat y, T S A ci wykrył, że jakieś tam nielegalne oprogramowanie podobno masz. I nie dawaj kontynuuj, tylko y, tam było na środku chyba taka opcja, żebyś zrestartował grę. Y, tam.
Tak, ale tego już nie mam.
No to zrestartuj grę po prostu i powinno ci śmigać.
To czekaj, to teraz...
Bo jak dasz kontynuuj, to wtedy, wtedy tak jakby gra ci cały czas wykrywa, że masz jakieś tam oprogramowanie nielegalne.
Ale czekaj, to teraz, teraz to i tak nic nie zrobię. Musiałbym zagrać mapę. Albo coś włączyć, żeby mi się nie...
E, Dlaczego jest sześć osób
No, zaraz sobie pójdę, nie?
na głosowy?
Mogę.
Wystartuj se ten, se turniejowy normalny i wtedy ci wyskoczy pewnie to.
Z botami, czy normalnie?
Normalnie możesz, bo i tak cię zatrzyma wtedy wyszukiwanie.
Oby.
Tak na cheatach leci.
<laughs> Tak. To myślicie, że mi tutaj wyszukiwanie graczy i serwer, myślicie, że mnie wydupi?
Yy. Dobra, nie wyskoczyło, no to po prostu wyjdź z gry i wejdź nowo. I powinno śmigać.
Właśnie wyłączyłem grę od nowa.
Lemon.
Wiem, że solo, wiem, chciałem sprawdzić, czy mi wyjdzie.
Ej, Lemon.
Dobra, najwyżej jak mi to wyskoczy, to jeszcze raz to
Lemon.
Znowu go wywaliło.
zrobię.
To.
Dobra, słuchajcie, zaproście jeszcze raz, najwyżej, jak mnie wyrzuci, to ja wtedy zrestartuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Ej, Lemon.
No.
dziewięć.
No halo, słychać mnie?
Słychać. Głośno i wyraźnie.
No to co
Bo nikt nie odpowiedział, to odpowiadam.
Dobra.
<laughs>
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, jak mnie wywali, to zrestartuję.
Dobra.
Bierzesz tam nie trening spota.
Na razie nic nie mam, normalnie mi gra wchodzi. Wiem właśnie, Patryk. Dwa, cztery, sześć. Dobra, mi wszedł, wszedł już.
A, wyrzuciło cię znowu.
Dobra, okej, zrestartuj z zaufaniem, dobra. Dobra, teraz powinno być okej.
Jak mnie, jak mnie wywali.
To jest właśnie głupie przez tą aktualizację, co wyszła.
Ja ci powiem tak, ja zawsze, wszędzie, w każdym grę jaką gram, mam M S I Afterburner odpalone i w lewym górnym rogu mam temperaturę G P U, C P U, zużycie RAMu i F P S-y.
Mhm.
Po aktualizacji anti-cheata niestety nie mogłem grać, znaczy nie mogłem mieć tego w C S-ie włączonego, bo anti-cheat ma taki kapers i to wykrywał jako cheaty.
E, właśnie, Patryk, słuchaj. E, ja właśnie dałem kontynuuj, to mnie po raz drugi wywaliło. O. Dlatego, słuchajcie, tak to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ale już gracz nie wywaliło. E, zobaczymy, bo jak jestem, już musiałem zmontować. Spoko, spoko, Waredziku, jak tam w ogóle odcinek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ach.
Kogo brakuje?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Co to za powiadomienie?
Zobaczymy, Patryk, słuchaj, zobaczymy, Warecik.
Był jeszcze taki z tymi kropkami, o już.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jednej osoby brakuje.
E, Panie Peksu, od razu jeszcze mówię, taka uwaga.
Mhm.
Popatrz sobie na górę. Tam masz y, ile osób jest.
Megana nie ma.
Co mam?
Mówię, że tam na górze masz ile jest osób.
Aha.
dziewięć na pięć.
A, ja sobie zawsze lubię liczyć.
Ja, okej, okej.
Megana.
Ale jeszcze takie pytanie mam do ciebie, bo ja słyszę czasami, że jakbym miał u ciebie dar mordę. Nie wiem, co się dzieje. Czy to, czy słyszysz mnie normalnie, czy nie?
Normalnie.
No, spoko.
Kogo jeszcze brakuje?
Normalnie.
Megana. Megana nie ma z tego co widzę.
Zaprosiłem go.
Chyba, to ja cię przerzucę. Na razie tam.
Nie no, czekaj, jak wystartujemy, to startuję.
A, no dobra.
A zarąbi-, zarąbiście, prawie kończę serię z Naruto, to samo prawie kończę z The Walking Dead i G T A muszę sobie skumać. O, to fajnie, powiem ci, że G T A będzie spoko swoje, też jak będziesz grał.
Wow.
Na zdrowie.
Dziękuję.
Negana nie ma.
Koronawirus, koronawirus.
Nie, Daria, to nie koronawirus, tylko e, alkoholu brakuje.
<laughs>
Dobra, gdzie jest Negan? Halo, Negan.
Ale w sumie ja nie piję, to nie mogę.
Jestem, jestem.
Nie mogę sobie pozwolić.
Już tu wbijam.
Okej. Okay. Tak spróbuję ja. Mo-, może ja uruchomię. Co, czekaj, zobaczymy, czy mnie wydupi teraz.
Zaraz, no.
Trening z botami, bez botów, Inferno.
Nie może cię wydupić.
<clears throat> Dobra, mam nadzieję. My gramy w Terro, nie?
Mhm.
Mhm.
Tak, ale gratuluję ci dziesięciu sześciuset. Należą ci się naprawdę tyle. A, wariat, mam nadzieję, żeby dojedziemy do, do dzisiaj do jedenastej.
O,
O, poszło, poszło, poszło.
O.
I jedna osoba stąd musi iść do...
dobra, to ja idę na górę.
Wiem, Reweśnik, ale mam nadzieję, że nie spadnę, słuchaj, a daleko nie brakuje, bo